Witajcie widzowie! Wiem, że już nie mogliście się doczekać, ale już czas wyłonić zwycięzcę w Pet Simulator X. A więc zaczynamy! Uwaga! Wygrywa! I już prawie... Gratulacje dla Ignaz zero trzy jedenaście! Okej. Teraz nagrody z Pet Simulator X i zobaczymy, co wygrałeś. Wygrywasz legendarnego peta Dark Matter. Brawo! Okej, a więc zaraz się widzimy w Pet Simulator X i zobaczycie, jak daję nagrody. I nie martwcie się, reszta też wygra nagrody, tylko takie małe za udział. Okej. Okej, a więc wysyłamy nagrody dla zwycięzcy. Mój bank. I wybieramy naszego sombrero kota. Czekajcie, sprawdzę jeszcze raz nick sobie przypomnę, żeby nie zapisać źle. A, Ignaz, już pamiętam. Dobrze. A więc wysyłamy. Gdzie jest nasz sombrero kot? Tutaj? Ignaz zero gdzieś zero trzy jedenaście i napiszemy gratulacje. Czekajcie. Jeszcze raz. A nie, nie można tych. Okej. No i wysłaliśmy, a reszcie wyślę po dziesięć milionów gemów albo piętnaście za udział. Mam nadzieję, że konkurs Wam się podobał. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa!